Tak bardziej na prawo to było idealnie, na lepsze się to, to trudno, żeby się uderzać z prawej.
No tutaj właściwie kolega obok miał strzelać, bo Robert oczywiście Lewandowski tak był wyznaczony jako pierwszy do strzelania właśnie z tej strefy boiska e, rzutu wolnego.
I on by uderzał oczywiście prawą nogą.
No prawdopodobnie on by uderzył, dlatego właśnie w jakimś tam stopniu nieszczęście jego, że tam musiał zejść z boiska, na pewno było szczęściem dla mnie, bo, e, no bo akurat e, przyszła taka okazja, że, że ja podszedłem do wolnego i akurat uderzyłem i strzeliłem bramkę.
Ale to był strzał, wiesz, faceta, który robi to niczym Andrea Pirlo. No to duży spokój, krótki rozbieg, uderzenie idealne. No to jak, jeżeli pierwszy raz ci się udało, rozumiem, w oficjalnym meczu, a na treningu wchodzą takie strzały?
Tak, tak jak mówię, na treningu, jeszcze nie powiedziałem, ale w wcześniejszych wywiadach, na treningu dość często ćwiczę, można powiedzieć nie codziennie, ale, ale gdzieś tam co, co drugi dzień można powiedzieć zawsze dostaję gdzieś te wolne ćwiczę, dlatego, dlatego czekałem na taką chwilę, aż, aż będzie gdzieś rzut wolny z osiemnastego, dwudziestego metra, bo, bo mam to wyćwiczone i czuję się bardzo dobrze właśnie, właśnie w tym aspekcie.
A tego nam brakowało, tego naszej reprezentacji brakowało, tych goli ze stałych fragmentów gry, faceta, który potrafi uderzyć w tak zaskakujący sposób. No jak idzie, to idzie. Wszystko ostatnio wychodzi niemalże.
No w jakimś tam stopniu na pewno tak, bo, bo te ostatnie mecze, te ostatnie tygodnie, można powiedzieć miesiąc już dla mnie bardzo udany. Debiut w Lidze Mistrzów, bramki na arenie międzynarodowej, na pewno bardzo się z tego cieszę i tylko w tym momencie to utrzymać.
I czy ty rzeczywiście czujesz, że jesteś w tym momencie w swojej szczytowej formie?
Wydaje mi się, że, że przede wszystkim strzeleckiej, bo, bo nie tylko jeśli chodzi o samą piłkarską, na pewno w dobrej formie, bardzo dobrej, ale, ale jeśli chodzi o też strzelanie bramek, to gdzieś ta piłka mnie zaczyna szukać w polu karnym. Wiadomo, że też um, jestem dobrze przygotowany fizycznie i to też motywuje, że, że, że mam siłę gdzieś tam biegać, biegać w dane sektory właśnie, gdzie tam, gdzie, gdzie piłka może się znaleźć. Tak jak mówię, no dopisujemy też szczęście, dopisujemy naszej kadrze dużo szczęścia w ostatnich meczach, może w ostatnich meczach nie, ale, ale szczególnie z Niemcami. E, jesteśmy zadowoleni z ostatnich wyników e, i zakończymy rok, można powiedzieć, przyzwoicie. Szkoda, że nie zwycięstwem, ale, ale jeśli chodzi o eliminację.
Właśnie, ten mecz rzeczywiście był bardzo atrakcyjny, a jeden taki minusik to to, że zabrakło chyba w końcówce doświadczenia, kiedy graliście w dziesiątkę. Nawet wy tam z przodu mogliście tą piłkę przytrzymać, poszanować bardziej.
No zgadza się, zgadza się. Um, może nie tylko kiedy graliśmy w dziesiątkę, ale może powiedzieć druga połowa taka była. Um, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o właśnie posiadanie piłki z naszej strony, gdzieś tam z przodu traciliśmy trochę brak zrozumienia niekiedy, nawet nie głupie straty, ale powiedziałbym brak zrozumienia gdzieś tam naszych zawodników, e, wszystkich z przodu powodowało to, że, że traciliśmy tą piłkę za szybko i, i też w jakimś tam stopniu powodowało to, że, że Szwajcaria dochodziła do swojej sytuacji. Um, szkoda głupiej troszeczkę czerwonej kartki, bo, bo mogliśmy, mogliśmy do tego nie dopuścić i, i prawdopodobnie ten mecz byśmy wygrali.
Powiedz sobie szczerze, jak podszedłeś do sędziego, dostałeś żółtą kartkę, byłeś gotowy przyjąć oczywiście to, te, te, te karę, bo tak to wyglądało jakbyś, ale ty nie, ty się raczej nie spierałeś, tak? Raczej powiedziałeś, nie, nie, oczywiście, to kartka jest dla mnie.
Nie, chciałem, chciałem właśnie ją przyjąć, bo wiedziałem właśnie, że Michał ma żółtko, dlatego w sumie niepotrzebnie w ogóle tam Michał podchodził, bo jakby nie podchodził, to nie wiem, czy by się sędzia zorientował, No tak wyszło, dostał drugą żółtą, no w sumie sprawiedliwość, tak?
To nie było tak, że Szwajcarzy tam arbitra dosyć mocno instruowali, który powinien dostać?
No właśnie, właśnie trochę mnie to zdziwiło, bo, bo tak naprawdę nie sądziłem, że, że arbiter da tą żółtą kartkę, bo na początku w ogóle się do tego nie zamierzał.
O to chodzi.
I, i po jakichś tam em, sporach z zawodnikami dostali, em, dostał w końcu miał tą żółtą kartkę i, i osłabienie.
Najpierw dostałeś ty, ale rozumiem, że ta została anulowana od razu.
E, Ja też tak myślę, ale no, tak jak mówię, no, w tym momencie to nie ma znaczenia największego. No. Tak jak mówię, szkoda tych punktów, bo szkoda tego punkciku, bo, bo wiadomo, fajnie jeszcze w Polsce byłoby zakończyć ten rok e, przyzwoitym zwycięstwem.
Ale widowisko to naprawdę było fantastyczne i ludzie się po prostu świetnie bawili. To od tego powinno być mecze towarzyskie tak naprawdę. Dla ludzi, no. Dla was oczywiście troszkę co innego.
Pewnie dla, i dla ludzi, i dla, dla zawodników, którzy jeszcze nie mają takiego stałego miejsca, kiedy, którzy mogą się pokazać, bo to jest też bardzo ważne, żeby, żeby cały czas być, się pokazywać, sprawdzać zawodników, którzy, którzy mogą zastępować danych, na danej pozycji, dlatego, dlatego mecze towarzyskie są bardzo, bardzo przydatne.